Dzień dobry kochani, zapraszam Was na Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Wczoraj dodałam okienko z pytaniami, a dziś wybrałam najciekawsze, żeby móc na nie odpowiedzieć. Klasycznie pomijam te pytania dotyczące wagi i spożywanej ilości kalorii, bo uważam, że nie ma sensu się porównywać, uważam, że takie treści są triggerujące dla niektórych osób, także na te pytania nie odpowiadamy, odpowiadamy na takie stricte życiowe pytania, gdzie i Wy w domu, oglądając to i pijąc herbatkę czy kawkę, ja mam dzisiaj jesienną z sokiem malinowym, Możecie sobie również odpowiedzieć w swoim zacisznym gronie, także weźcie sobie jakąś herbatkę, kawkę, śniadanko, cokolwiek i spędźcie ze mną ten kawałek niedzieli. A może włączycie mnie do sprzątania, no to też jak najbardziej jestem z tym okej. Dobra, zacznijmy po kolei. Jakiego jedzenia nie możesz trzymać w domu, bo od razu zjadasz wszystko? Słuchajcie, ja nigdy nie miałam problemu z takim właśnie założeniem. Ja mam bardzo duży zapas ostatnio kremów orzechowych, chyba mam 9 słoików. Mam mnóstwo paczek chipsów, chrupków, ciastek, lodów. Mam w zamrażalniku, zawsze muszę mieć co najmniej 3 opakowania lodów. I ja mam takie zapasy jedzenia i nigdy nie miałam czegoś takiego, że ja zjem wszystko naraz. A ja od dziecka jestem tym człowiekiem, który potrafi sobie wydzielać, który na przykład, wiecie, jak jest to rodzeństwo, w którym ktoś ma swoje, to jeszcze się podzieli, no to ja jestem właśnie tym człowiekiem. Nawet jeżeli w to nie wierzycie, to śmiało zapytajcie mojej mamy czy mojego męża, bo 2 miesiące temu dostaliśmy od mojego brata ze Stanów ciastka takie Oreo tiramisu i mieliśmy takie duże opakowanie, więc mówię, dobra, to pół będę miała ja, pół będziesz miał ty i sobie tak, wiecie, tak wydzieliłam nam, co nie? A sknera ze mnie. No ale pół na pół, tak? 50-50. Także ja, słuchajcie, zjadłam to z tydzień temu chyba skończyłam, czyli przez 2 miesiące jadłam te ciastka, jadłam sobie po 2 czy po jednym, tak nie codziennie, tylko sobie tak brałam, czy do lodów, czy na gofry, czy coś. Na co usiedliśmy z tymi ciastkami, ja patrzę, gdzie jest twoja połówka? Zjadłam. W minutę. Można tak, można zjeść naraz, można sobie wydzielać. Ja w sumie jestem jak moja babcia, bo moja babcia, słuchajcie, potrafiła zjeść pół ptasiego mleczka i nie pół pięterka, tylko pół autentycznie tej kostki, tej małej czekoladki pół. I ja też jestem tym człowiekiem, który potrafi zjeść łyżeczkę masła orzechowego, łyżkę masła orzechowego, potrafi zjeść pudło lodów oczywiście, ale potrafi też zjeść pół pudła lodów. Także ja mam taki, jak wam to ładnie powiedzieć, mam umiar i potrafię sobie wydzielić i potrafię przejść obojętnie obok mojej szafki ze słodyczami czy szafki ze słonymi przekąskami. A w chwilach, kiedy mam na to ochotę, to zawsze to w domu jest. Także na to pytanie odpowiadam, że nie mam czegoś takiego. Mam każdy zapas jedzenia i jestem z tym okej. Kolejne pytanie.
Top miejscówki w Warszawie. Zależy, czy pytasz o miejscówki takie stricte do wyjścia, czy stricte, nie wiem, potańczyć, czy wyjść na spacer, czy po prostu zjeść. To odpowiem, podzielę sobie takie grupy. Top miejscówki w Warszawie na przykład na śniadanie to jest oczywiście Baken. Baken, Baken, Baken. Ja nie wiem, dlaczego mam obsesję na tym punkcie, ale dla mnie to jest taka celebracja śniadania, to masełko ubite, ten chlebek świeżo upieczony w ich piekarni na miejscu. To jest po prostu dla mnie obłędne, klimatyczne miejsce. Jeśli chodzi o taką pizzę, to bardzo lubię Fiammę, Lekko Strawnie, Zoli, to są takie moje komfort miejscówki. Jeśli chodzi o spacer, to my z mężem lubimy chodzić do jakichś parków. Czy to jest Park Skaryszewski, czy Ogród Saski, czy na Mokotowie. Zawsze sobie na przykład patrzymy, wpisujemy park w Warszawie i wybieramy, o dobra, to dzisiaj pójdziemy do tego, o dobra, to pójdziemy do tego. Więc ja bardzo lubię parki na spacery, ale bardzo dobrze czuję się w lesie, słuchajcie. I niedaleko Galerii Młociny jest taki lasek, ja tam odpoczywam. Jak sobie przejdziemy wzdłuż, to ja mam taki spokojny chill, relaks, ale też bardzo lubimy park, który jest położony w okolicy Wedla. I w sumie rok temu zrobiliśmy sobie taki challenge, że każdy z nas miał zrobić zdjęcie w tym parku i potem mieliśmy to odtworzyć i sobie, wiecie, przy herbatce jesiennej narysować, namalować w zasadzie, bo kupiliśmy farby, płótno i tak dalej, i namalować to, co nam wyszło. Mamy to do dziś, ale ja mówiłam, że moje jest brzydkie, że Mikołaj wygrał, a Mikołaj mówił, że moje jest piękne, a jego jest brzydkie. Takie gadanie. Nie jesteśmy artystami, ale zabawa była fajna, więc polecam pójść do jakiegoś parku, zrobić zdjęcie telefonem i spróbować odwzorować to na płótnie. A jeśli chodzi o takie serce Warszawy, to uwielbiam Stary Rynek i Nowy Świat. Jak jest Stary Rynek okresem świątecznym, kocham, kocham, kocham. Mogłabym tam spędzać czas, ten jarmark, ta choinka, która kojarzy mi się z taką naszą mini, mini Rockefeller Center, spełniające życzenia z Kevina Samego w domu. I Nowy Świat jest bardzo pięknie przystrojony. W ogóle zawsze Nowy Świat, ta ulica Chmielna. Lubię. Tam studiowałam na Uniwersytecie Fryderyka Chopina i dlatego tam od początku mam takie pozytywne, dobre wspomnienia. Także to zdecydowanie będą takie moje top miejscówki, czyli parki, Stary Rynek, Nowy Świat, a jedzeniowa, no to już Wam powiedziałam, włoska kuchnia oraz Baken. Macie z mężem swoje ulubione miejsce w Polsce? Słuchajcie, stricte wydaje mi się, że nasze ulubione miejsce to będzie Gdańsk, bo tam bardzo często wracamy i lubimy się tam wybrać. Moje ukochane miasto to jest Kraków. On też lubi Kraków, ale jego takie komfort miejsce to jest Władysławowo. Moje jest takie okej. No właśnie, czyli razem lubimy Gdańsk, moje ukochane miasto to jest Kraków. Jego wydaje mi się, że Władysławowo. Jak coś, to śmiało w komentarzu mnie mężu popraw. Obchodzisz w jakiś sposób Halloween? Nie obchodzę, jestem katoliczką, nie obchodzę tego święta, nie bawię się w to święto, nie przyklaskuję temu świętu.
Krótko odpowiadam, nie obchodzę Halloween w żaden sposób. Obchodzę święto wszystkich świętych oraz Dzień Zaduszki. Jest to w mojej rodzinie bardzo celebrowany czas. Zawsze jeździmy razem na cmentarze, bo mamy w kilku miejscach, na procesję, na rodzinny obiad. Bardzo lubię ten czas i jak każdy mówi, że to jest taki smutny, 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 to dla mnie jest wręcz taką, jak śmiałam się z moimi siostrami kiedyś, próbą generalną przed Bożym Narodzeniem. Także ja obchodzę Wszystkich Świętych. Jak nazywa się Wasze przedszkole i w jakim mieście się znajduje? Otóż nasze przedszkole nazywa się bardzo ładnie i uroczo. Jednakże, jak wiecie, nie chciałabym się tutaj tak mocno dzielić prywatą, gdzie pracuję. Jest w mieście Warszawa, a nazwę zostawię dla siebie. Dziękuję za zrozumienie. Skąd sweterek? Otóż na tym zdjęciu już Wam tutaj pokazuję i wyświetlam. Byłam w sweterku z Hollistera, tym, który pokazywałam Wam niedawno w moim haulu zakupowym jesiennym. Był to weekly vlog, haul zakupowy, tam wszystkie informacje Wam zostawiam. A sweterek jest bardzo piękny, bardzo cieplutki, mimo że jest taki cieniutki, to jest taka bawełenka, taka więc jak najbardziej bardzo dobrze mi się nosi. Ile masz centymetrów wzrostu? Śmiało mogę powiedzieć, mam 1,64 m. Każdy myśli czasami, jak mnie spotka na żywo, że ojej, jak myślałam, że ty jesteś taka wysoka, a jesteś taka niska. Czy jestem niska? Jestem normalna i swój wzrost bardzo cenię. Nie cenię go tylko w momencie, kiedy jak jestem w Biedronce, śmieją się ze mnie ci, co ze mną są w Biedronce, że ja wspinam się, wchodzę sobie i z górnych półek, bo po prostu czasami nie dosięgam do tych wyższych. Noszę też płaskie buty, nigdy nie byłam team, że nie wiem, będę nosić jakieś koturny, bo jestem niska. Lubię swój wzrost, mogę założyć szpilki, więc wtedy jestem wyższa. Za wysoka jakbym była, to bym pewnie narzekała, że spodnie są na mnie za, za krótkie i tak dalej. Każdy znajdzie powód narzekania. Ja swój wzrost bardzo lubię, mam 164 cm wzrostu. Wolisz robić zdjęcia jedzenia, czy jak mąż robi Ci zdjęcia? O, fajne pytanie. Bardzo lubię robić zdjęcia jedzenia, ale chyba ostatnio tak się przestawiłam na system nagrywania, że wyszłam z wprawy. Mam wrażenie, że te moje zdjęcia nie są takie jakieś, wiecie, mega piękne i nie idę z duchem czasu, nie rozwijam się swojej tak jakby, jak to powiedzieć, swojego talentu do robienia zdjęć kulinarnych. Nie rozwijam się w tej kwestii. Nie bardzo lubię, jak jestem na zdjęciach. W sensie lubię później obejrzeć te zdjęcia, ale nie lubię tego procesu, że o dobra, to muszę się przygotować, to muszę się ogarnąć, zapozować. Chyba wolę robić zdjęcia jedzenia. Jest to szybsze i prostsze. Wiecie, czasami mogę robić zdjęcia jedzenia będąc w piżamie, nieogarnięta w okularach, no make-up, no filter. Natomiast, no, wolę jak ja robię zdjęcia, ale na zdjęciach też lubię być.
Co zawsze masz w lodówce? Mleko i jajka. Zawsze. Mleko i jajka to jest mój taki must have. Jak już widzę, że nie wiem, nawet to jest obsesja, ale jak już jest pół butelki mleka i ja jestem w domu i dzwonię, Mikołaj, kup mleko po drodze, nie? Że zawsze muszę mieć dwa mleka, bo jak się obudzę i będzie brak mleka albo nie będę miała z czym wypić kawy, no to będzie mi tak trochę smutno, więc teraz aktualnie w domu mam dwie butelki mleka i dzisiaj jedziemy zaraz na zakupy i też muszę kupić mleko. Mleko, dobra, jeszcze mam takie rzeczy jak właśnie mąka, bo wiecie, mleko, mąka, jajko to już masz naleśnik. Mam też te wszystkie kremy orzechowe, mam słodycze, ale co mam zawsze w lodówce, to zawsze mam mleko i jajka. Zawsze. Mleko, jajka, to mam zawsze. Jak poprawiasz sobie humor, gdy masz paskudny dzień? O! Wiecie, że ja sobie nie poprawiam humoru? Ja po prostu kładę się na kanapę i mam takie, dobra, jest mi źle. Przeczekam. Bo kiedyś słyszałam takie, nie wiem, czy to było na YouTubie, czy jakiś podcast, czy ktoś mi to powiedział, żeby dać sobie wszystkie emocje, że nie wiem, jesteś smutny, no to na siłę się nie uszczęśliwiaj, tylko po prostu bądź w tym smutku, daj sobie ten smutek, on przejdzie, jutro będzie nowy dzień, będziesz miała inny nastrój, bo my kobiety wiemy, jak to jest, u nas jest sinusoida i sobie wszystko tak płynie różnie, raz jest super, raz jest smutno, raz jest super i tak wiecie. Mężczyźni, z tego co zaobserwowałam, to mężczyźni mają jednostajny nastrój, rzadko kiedy mają takie wahania, a my kobiety jesteśmy kobietami, wiadomo z jakich powodów mamy różne nastroje. U nas to na podłożu hormonalnym. I ja po prostu, jak już bardzo, bardzo naprawdę mam taki smutny czas, to mówię, że przytulę się jedzeniem. Wiem, że to nie jest dobre, ale po prostu tak mam. I ostatnio miałam tak, że bardzo tęskniłam za mamą i za babcią, ze świętej pamięci babcią. Do mamy mogę jechać, a babcia już niestety, no niestety. Więc moja babcia robiła najlepsze placki na całą patelnię, my tak nazywałyśmy, placek na całą patelnię z jabłkiem, pod przykryciem, taki grubiutki, pulchniutki, napakowany, ze śmurganymi jabłkami, więc coś takiego spróbowałam sobie odtworzyć i tak się przytulić tym jedzeniem i faktycznie ja zrobiłam sobie tego placuszka, zrobiło mi się tak ciepło na sercu i troszeczkę odzyskałam nastrój i faktycznie mi to pomogło, ale tu nie mówię o takim właśnie już stricte skrajności w skrajność, że teraz będziemy zajadać i się obżerać, tylko po prostu zjadłam sobie ten posiłek, zrobiło mi się miło na sercu, miło na brzuszku i byłam z tego powodu jak najbardziej zadowolona. Pijesz czarną kawę czy z mlekiem? Wiecie co, ja ogólnie zaczęłam pić kawę jako... Moja pierwsza kawa to była czarna. I przez lata piłam czarną kawę do momentu, aż spróbowałam kawę z mlekiem. Z tym słynnym mlekiem, który zawsze musi być w lodówce.
I teraz piję z mlekiem. I był pewien czas w życiu, że chciałam się odzwyczaić od picia kawy z mlekiem, ale to już mi nie smakowało. No już nie mogłam, po prostu mleko i kawa to jest połączenie przepyszne. Ja nie słodzę kawy, nigdy nie lubiłam słodkiej kawy, ale kawa z delikatną ilością mleka jest dla mnie on top. I nie mówię tutaj, że nie wiem, widziałam, że dziewczyny piją pół na pół. Ja taką odrobinkę mleka sobie dolewam i ta kawa ma po prostu przepyszny smak. Kiedy kebabowa Warszawa, tyle dobrych kebabów dookoła, pozdrawiam. Ja też pozdrawiam. Nie jestem kebabowa, nigdy nie byłam kebabowa. Książulo jest kebabowy i oglądam go. Oczywiście, że go oglądam i uwielbiam. I na przykład jak go oglądam i on je te kebaby i mam takie, zjadłbym kebaba, ale potem przychodzę do rzeczywistości już w momencie, kiedy go nie oglądam i mam takie, ej nie, w sumie nie chcę. Ja nie przepadam za kebabami. I ile poszłam z jego poleceń, czy na wariata, czy na takiego ekmeka, to zawsze byłam niezadowolona. Czy na tego Efesa, to zawsze coś mi tam nie pasowało. Ja jestem team pizza, ja jestem kebabowa Warszawa, ja jestem pizzowa Warszawa. No, ja jestem pizzowa Warszawa. Na każdy posiłek, każdego dnia mogę jeść pizzę. Kebabów troszeczkę spróbowałam, żaden mnie tak mocno nie zachwycił, ale gemyzy kebab chętnie, chętnie spróbuję. Ulubione smaki dania dzieciństwa. O proszę! Czyli pięknie przechodzimy do kontynuacji tamtej mojej wypowiedzi na temat placka z jabłkiem smażonego na całą patelnię. Bardzo, bardzo go lubię. My jadłyśmy go z dżemem i z takim serkiem typu almette, że smarowałyśmy serek, na to dżem. To nam starczyło. Do tego była kawa Inka z mlekiem i wszystko było super. Ja jeszcze jako dziecko bardzo, bardzo lubiłam kanapkę. Biała buła, masło, kiełbasa i ketchup i to było moje takie danie dzieciństwa. Aktualnie od gimnazjum nie jadłam kiełbasy, bo miałam taką, no, niekorzystną sytuację z jej udziałem. I słuchajcie, ja od tamtej pory kiełbasy nie jadłam, to już tyle lat będzie, nawet nie chce mi się liczyć ile, ale bardzo, bardzo dużo. Gdzie za dzieciństwa to była moja ukochana kanapka, ja też za dzieciaka nie jadłam słodyczy. I mnie nie interesowały słodycze, jakieś tam, wiecie, batony, przekąski, ciasteczka. Ja brałam schabowego do ręki, szłam i byłam zadowolona, byłam dzieckiem keto, to wiele razy już wspominałam, ale taka jest tutaj prawda o moim dzieciństwie. Także ten placuszek i ta buła z kiełbasą i z keczupem. To jest... A, i kurczaki. O, kurczaki. Kurczaki musiały być zawsze, zawsze, zawsze na każde święta, na każde jakieś takie, wiecie, większe spotykania rodzinne czy cokolwiek, to kurczak, kurczak, kurczak. Widziałam Cię w sklepie, jak robiłaś zakupy, wstydziłam się podejść, ale chciałam napisać, że jesteś śliczna, tak jak tu na Instagramie. Wiecie co? Bardzo mi miło, ale ja zakupy zazwyczaj robię na lumpa. I ja nie wiem, kiedy Ty mnie widziałaś i jak ja wyglądałam, ale na pewno nie, nawet nie jak teraz, tak po domowemu, tylko tak naprawdę na lumpa. Ale bardzo mi miło. Dziękuję.
Czy masz wymarzoną podróż? Wspominałam Wam o tym wiele razy, moje 3 miejsca na podróż, czyli Bali, Santorini i Nowy Jork w Boże Narodzenie. Santorini odhaczone, teraz zostało Bali i Nowy Jork w Boże Narodzenie, co mam nadzieję, że będzie jak najbardziej realne. Czujesz się samotna? Tak, oczywiście, że tak. Czasami się czuję samotna. Myślę, że czasami każdy człowiek w jakiś sposób czuje się samotny, mimo że jest wśród ludzi, czy jest wśród rodziny, bliskich, z partnerem, z przyjacielem, z przyjaciółką, z kimkolwiek, z mamą, tatą, rodziną. To każdy z nas ma takie momenty, że czuje się samotny. Ja też takie momenty miewam. To nie jest zawsze, że jestem tutaj, wiecie, tiruriru, zadowolona, zawsze szczęśliwa i tak dalej. Nie, czasami też mam takie momenty, w których czuję się samotna, ale wtedy staram się do jakiejś osoby bliskiej mi odezwać i powiedzieć, że hej, dzisiaj tęskniłam, dzisiaj czułam się samotna i po prostu powiedzieć to i od razu jest tak lżej na sercu, cieplej na sercu, że zawsze to wsparcie drugiej osoby jest. Także nie tylko Ty się czujesz samotna, samotny. Można czuć się samotnym, będąc w związku, będąc w relacji, czy będąc w jakimkolwiek miejscu na ziemi z mnóstwem ilości osób, to wszystko jest w sercu. Opowiesz, jak poznałaś się ze swoim mężem? Poznaliśmy się tutaj, dokładnie tutaj. Napisał do mnie wiadomość. Wybraliśmy się do miejsca, które w tamtym czasie było moim ulubionym miejscem i mojego męża ulubionym miejscem, ale kiedy poszliśmy tam już razem trzeci raz, stwierdziliśmy, że już tam więcej nie wrócimy. I w sumie mogę to powiedzieć, pizza Jolo. Każdy się zachwyca tą pizzą Jolo, najlepsza on top w Warszawie, ale nas zawiodła 3 razy i stwierdziliśmy, że już tam nie wrócimy, bo mamy tyle przepysznych miejscówek w Warszawie, że po prostu jest to nam już miejsce zbędne, chociaż tam się poznaliśmy i tam byliśmy pierwszy raz. Tak, poznaliśmy się w internecie. Myślę, że w tych czasach jest to bardzo częste i bardzo takie w naszym wieku normalne. Ponawiam pytanie z ubiegłego tygodnia. Mieszkałaś z mężem w jednym mieszkaniu przed ślubem? Nie, ale fun fact jest taki, że mieszkaliśmy bardzo, bardzo blisko siebie i nie wiedzieliśmy o tym, dopiero jak się poznaliśmy, to zobaczyliśmy, że wow, jak mamy 5 minut do siebie, więc mieszkaliśmy bardzo blisko siebie, ale nie mieszkaliśmy razem przed ślubem i tyle. Tyle. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym, już myślę, że weekly vlogu, ponieważ dzisiaj mamy sobotę, jak Wy to oglądacie, mamy niedzielę. Dzisiaj idę na urodziny do psiapsi, także kontentu nie będę robić, będę się dobrze bawić. Przy niedzieli zazwyczaj nie nagrywam, chyba że w jakichś wyjątkowych sytuacjach, kiedy jestem gdzieś na wyjeździe. Ale od poniedziałku, że się zbliżają święta, ja do domu rodzinnego, to może jakiś tutaj ciekawszy vlog mi uda się stworzyć. Także bądźcie ze mną, udanego tygodnia, udanej niedzieli i widzimy się w następnym. Pa!